Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałbym Wam pokazać auto, które zapoczątkowało erę nowoczesnych kombiwanów. To był przełom. Auto generalnie sprzedawało się doskonale, odniosło spektakularny sukces, a autem tym jest? Tak, Citroen Berlingo pierwszej generacji wraz z partnerem, <laughs> którym był oczywiście Peugeot Partner. Bliźniacze konstrukcje. Auto mm, dosyć krótkie, bardzo spójne, fajna linia, nie ma wreszcie tutaj tego garba takiego jak miały na przykład Seat Inca, Volkswagen Caddy, Citroen C piętnaście. Zwróćcie uwagę na ten przód, on jest już też bardziej podniesiony. Tamte były takie bardziej płaskie, tutaj jest już w ogóle inna koncepcja tego samochodu. No i co? Zwarta bryła, to jest wersja już poliftowa, przesuwane drzwi z jednej strony, także bardzo mocno one u-, ułatwiły, fu-, zwiększyły funkcjonalność. No i funkcjonalne wnętrze z dużą ilością miejsca oraz olbrzymim bagażnikiem. Tak to właśnie wygląda.